Dzień dobry, dobry wieczór, wszystkiego dobrego w nowym roku. W związku z tym, że dzisiaj miałem trochę wolnego czasu, bo w końcu jest święto, to zrobiłem coś <clears throat> takiego w postaci, dołożyłem dwa zaczepy o napięciu 12 V, bo ten generator nie ma możliwości podpięcia niczego na 12 V fabrycznie, ma tylko 230. No i to ogólnie nie jest problem, bo jeżeli ktoś potrzebuje korzystać z generatora awaryjnie i on ma zasilać urządzenia o napięciu sieciowym, zawsze można sobie założyć przedłużacz, zawsze można sobie podłączyć jakąś ładowarkę. Ale ja zrobiłem takie udogodnienie, bo ja mówię, kurczę, mam taki generator, on ma sporej mocy prądnicę tam niskiego napięcia. Mówię, czemu nie? Mówię, i zrobię sobie z niego taki awaryjny prostownik, taką awaryjną ładowarkę do na przykład rozładowanego samochodu. No potrzebujemy coś w miarę szybko podładować, bo nam się coś śpieszy i no wiecie, takie prostowniczki, nawet jak one mają tutaj napisane, że ma 15 amper, on zadyszki dostaje już tam chyba przy 11 czy 12 amperach, on się wyłącza, ma tam taki termik założony, się wyłącza, no nie daje rady, więc ja mówię, zrobię sobie takiego blackoutowego ładowacza. No i jak to zrobiłem? Ano bardzo tanio, bardzo prosto. Zaciski sobie wziąłem tutaj odczepy. Miałem takiego starego gruchota, takiego Chinola kiedyś kupiłem, on na dawce posłużył, części różnych, więc te odczepy sobie z niego zdjąłem, te dwa, to jest standardowe uziemienie. Zapalniczka samochodowa, sklepowo-marketowa, ja takową miałem, ale ona kosztuje, to są 15 zł, 20 zł. Tak, tu można sobie zapiąć każde urządzenie, jak do zapalniczki samochodowej. Ja sobie zrobiłem tak, że mam jeszcze, o, mogę sobie papieroska odpalić, którego już nie palę. Od jakiegoś czasu mi się udało rzucić. No i jak to zrobiłem? Tutaj z prądnicy wychodzą dwa przewody. Jeden jest taki grubszy, trzyżyłowy, on sobie tam idzie na górę, bardzo wysokie napięcie generuje.
Na tych przewodach, ale na tych dodatkowych dwóch już mamy napięcie rzędu 35-37 V. No więc to już jest bardzo dobrze. Oczywiście napięcia przemiennego. No i co ja zrobiłem? Wziąłem sobie, bo takowy miałem na stanie, regulator napięcia od chińskiego motocykla. Są to dla niego warunki takie robocze, bo on do takiego zasilania prądem przemiennym o takim napięciu został stworzony. I teraz tak, tutaj z tej prądnicy w tym generatorze wychodzą dwa przewody koloru żółtego. Jak dobrze pamiętam, tak, żółtego. To jest to, co wychodzi tutaj na tą wtyczkę. Tu, dwa żółte. Tutaj nie ma plus, minus, tu nie ma polaryzacji, bo to jest prąd przemienny. Nie ma znaczenia, jak się tutaj złapiemy tym regulatorem do tych dwóch przewodów. Ważne, żeby się po prostu tutaj dobrze złapać w tym obwodzie. Za podłączenie się do tego obwodu pierwotnego prądnicy odpowiadają przewody w regulatorze koloru żółtego i różowego. A dlaczego Wam to mówię? Bo te chińskie <laughs> regulatory do chińskich motocykli wszystkie są takie same, więc... O, i tutaj łapiemy do tych dwóch przewodów napięcie przemienne. A po wyprostowaniu tego napięcia interesują nas już przewody. Wychodzą z regulatora przewód zielony i przewód czerwony. Czerwony jest plusem, zielony po chińsku minus. I to już sobie później doprowadzamy standardowo. Ja tu wziąłem sobie takie przewody, no bo takowe już mam, jakby powiedzieć, no na stanie te kolory. Nie będę tutaj się bawił w ciągłość kolorów. Ważne, żeby mi się zgadzały oznaczenia tych przewodów. Plus z regulatora idzie przez, tutaj sobie idzie do góry, idzie przez zabezpieczenie nadmiarowo prądowe, no tak by wypadało, żeby było. Ja tutaj dałem 15 amper. Nie wiem, czy nie przesadziłem, bo nie wiem, czy on zadziała w czasie zwarcia, czy nie jest za duży. Nie wiem. Będę musiał to sprawdzić. Czy nie trzeba będzie dać 10 amperowego. Nie wiem, jakiej wydajności jest ta prądnica, czy chwilowo taki prąd zwarciowy ona z siebie wyda w razie zwarcia. No i tutaj już zapinamy sobie do zapalniczki i plusikiem też idziemy sobie do zacisku dodatniego. No i jak ja go już dzisiaj użyłem, bo ja sobie to zrobiłem, ja go dzisiaj sobie przetestowałem i działa to bardzo ładnie. Ano z przyczepy, gdzie mam dwa, no dość spore akumulatory, kwasowo-ołowiowe, ale takie dość sporawe.
Wyprowadziłem sobie przewód, no na razie krokodylkami sobie spiąłem, jeszcze go tam nie zrobiłem. Muszę się zastanowić, jak przyłączę do tej przyczepy zrobić, żeby to było na zasadzie takiej plug and play. Ale na krótko, jak zapiąłem go do akumulatora, to no woltomierz w przyczepie no, pokazał dość bardzo ładny przyrost napięcia, czyli no dość dobrze on sobie radzi z ładowaniem, czyli trafiony, zatopiony, działa. Za nieco 500 zł robi nam się taki multifunkcyjny generator, który ogólnie robi robotę. Trochę Chińczycy tam trochę nakłamali, że tak powiem, z jego możliwościami, bo jak on po zapięciu 1500 W natychmiast dostaje 1500 W o charakterze rezystancyjnym, żeby sprawa była jasna, nie indukcyjnym, nie pojemnościowym, tylko rezystancyjnym. I on przy tym obciążeniu pach wywala, że jest przeciążony i do widzenia. Nie, tutaj to jest porażka. On może sobie pracować 700 W, 800 W, to jest wszystko, co on może. W takiej mocy skutecznej, nie? Chodzi to bardzo ładnie. Co mogę Wam powiedzieć, to choroba, nie wiem, gdzie kupić ten rozrusznik, bo on jest taki do tego silnika, nie wiem, gdzie to kupić. Może ktoś by mi podpowiedział, może już ktoś miał do czynienia z takim rozrusznikiem, szarpakiem. No, on niechlujnie fabrycznie złożony i tam ja go trochę podrzeźbiłem, żeby on działał, ale bardzo chętnie bym go wymienił na nowy, bo te rozpieraki, które tam pracują, jeden się uszkodził i w tej chwili na jednym pracuje. To jest generator, to ma zawsze chodzić, a nie na zasadzie o, tego dzisiaj nie, bo ten ma szarpak zepsuty. To ma działać i koniec. Także naprawa jest, znaczy naprawa, przeróbka jest banalnie prosta. Koszt regulatora do motocykla, słuchajcie, nie wiem, 20-30 zł, to jest niewiele, a naprawdę rosną nam możliwości użytkowania takiego sprzętu, bo równolegle możemy bezpośrednio z przyłącza wysokiego napięcia korzystać sobie z 230 i równolegle możemy coś sobie zapiąć, no nie wiem, awaryjnie jakąś ładowarkę do telefonu, cokolwiek. Tak w planach mam następny upgrade tego sprzętu. Będzie polegał na tym, że on dostanie jeszcze akumulator. No bo jak już mamy regulator napięcia od motocykla, to jeszcze tutaj wstawimy akumulator od motocykla.
Taki 3 amperogodziny, 4 amperogodziny od skuterka jakiegoś wstawimy. Ja sobie tutaj przełożę to mocowanie, przeniosę sobie tutaj do góry. To co do silnika go tutaj przymocowałem, to sobie przeniosę go do góry o jedno oczko, żeby tu mi się zrobiło więcej miejsca. A tutaj zrobię taką podstawkę, żeby za mocno nie ingerować w to, w obudowę tego generatora, to tylko coś tutaj przykręcimy. Zrobimy podstawkę do akumulatora i wepchniemy się tutaj w ten obwód prądu stałego po regulatorze. Ten plus i minus przetniemy i puścimy przez akumulator i dopiero pójdziemy na górę. No, co mi to da? No nie zawsze będę musiał uruchamiać silnik generatora, jak będę na przykład potrzebował sobie naładować telefon, podładować, czy jakieś inne urządzenie na 12 V, który nie będzie potrzebował dużego prądu. A druga zaleta tego rozwiązania jest taka, że gdy tu po stronie odbioru no, podłączymy coś mocniejszego, to ten akumulator, który tu będzie, trochę nam skompensuje na przykład to, że ten regulator jest poza, obciążenie jest poza skalą pracy regulatora albo poza prądnicą, to ten akumulator nam to trochę skompensuje chwilowo. No nie można przeginać, ale już jest dobrze, on już sporo może. Już sporo może, ja jestem bardzo zadowolony, czego ja Wam serdecznie życzę. Polecam zrobienie takiej przeróbki, to jest banalnie proste, działa, może się przydać. Pozdrawiam i do następnego.